Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku gruzińskiej serii. Dziś po raz kolejny jesteśmy w Achalciche. Tu możecie zobaczyć marszrutkę. Bardzo fajny sposób transportu po Gruzji. Tym razem przechodzimy na drugą część miasta, które rozdziela płynąca tutaj rzeka. Nazywa się Kura, tak jak hodowany ptak. Tam widzicie chmury na zboczach gór. I trzeci, ostatni już w tym mieście cmentarz znajduje się właśnie po tej południowej stronie tego miasteczka. Po południowej części miasta po raz kolejny na wzniesieniu taka droga prowadzi na teren cmentarza. Możecie zobaczyć dom, którego połowy już nie ma. I tym razem odwiedzimy cmentarz ormiański, o którym niestety nic nie mogę teraz jeszcze powiedzieć. Głównie z braku znajomości języka gruzińskiego, tudzież ormiańskiego. Na teren cmentarza prowadzi taka potężna dosyć brama z potężnym płotem. Już od wejścia możemy zobaczyć bardzo stare nagrobki, choć tu też na szczęście daty są pisane cyframi arabskimi. Tu rok 1865. Dalej podobnie jak na cmentarzu gruzińskim. W trawie leżą kamienne płyty, czy też takie kamienne bloki. Tutaj jakiś, zobaczcie, sarkofag. Tutaj takie standardowe jak na Gruzję nagrobki, chociaż tu też jest, jak widzicie, dosyć stara część cmentarza. Może nie licząc tego tutaj, ale te groby dalej raczej są dość leciwe.
Tu na przykład ładnie zachowany ten, zobaczcie, też jest krzyż taki rzeźbiony na górze. Jednak reszta już jest dosyć powycierana, o ile w ogóle kiedykolwiek jakieś litery tutaj były. Cały ten odcinek, tak jak powiedziałem, nagrywam dosyć spontanicznie, no bo trudno mi było czegoś się wcześniej dowiedzieć o tym miejscu. Widzimy, ta część jest mocno zarośnięta. Wrócimy więc chyba do głównej alejki i zobaczymy, jak się prezentują takie lepiej zachowane nagrobki. Choć tutaj mamy rok 2005 i 12, wydaje mi się. Tutaj, tak jak teraz patrzę, chyba będzie też ormiański alfabet, bo gruzińskiego za bardzo te litery nie przypominają, chociaż znam się na tym bardzo słabo. Jak widzicie, ta główna aleja na cmentarzu jest w bardzo dobrym stanie, odlana z asfaltu. I jako ciekawostkę powiem wam, że to jest normalna droga. Przed chwilą z dosyć dużą prędkością minął mnie tutaj samochód. Więc tak między grobami można sobie pojeździć. Na tym nagrobku też w formie sarkofagu data 1880. I litery też wydaje mi się, że to gruzińskim alfabetem nie jest. Tutaj także rzeźbiony krzyż. Tam w tle charakterystyczny stolik z ławkami, tym razem pod dachem. Tutaj nagrobki skryte w gęstych krzakach. Tutaj także jakiś starszy nagrobek 1883 chyba. Więc XIX wiek. Tu za to wydaje się, że jakiś nowszy z kolei. Rok 2012 i spoczywa tutaj, jak widzicie, jakiś duchowny, być może ormiański. Litery są naprawdę bardzo egzotyczne. Tu nagrobek też dosyć charakterystyczny z tym portretem, który już wielokrotnie mogliście w Gruzji widzieć na moich filmach. Z tyłu zdjęcie mężczyzny i symbol takiego węża. Być może mężczyzna był związany z farmaceutyką. A z tej strony, zobaczcie, jest kolejne jego zdjęcie, też wąż i być może tutaj jest, jak wyglądał, jak był starszy, na tamtym zdjęciu jest jako młodszy człowiek. Tutaj jeszcze róże. O, także stolik i starsze nagrobki w krzakach. Tu zobaczcie, na kolejnym grobie portret mężczyzny razem z kwiatami. Samochód, to jest chyba Wołga, w tle góry, słońce w narożniku. Czytałem, że w tych portretach na gruzińskich cmentarzach kobieta w wieczorowej sukni najbardziej stawia się na naturalność, to znaczy chce się ukazać tych ludzi takimi, jacy byli za życia, nie idealizować ich w żaden sposób. Zobaczcie, tutaj książka, więc często zdarza się, że możemy na takim portrecie zobaczyć człowieka ubranego w jakieś zwykłe buty Adidasa w jakimś dresie.
Tak jak zapamiętali go najbliżsi. Z tego dachu zobaczcie, jak ciekawie zbudowane są rynny. I jak mają specyficzne ujścia z motywem korony. I ta woda w razie deszczu chlapie dosyć daleko od samego dachu. Tu pełno starych nagrobków, tak swoją drogą, też gęsto zarośnięte. Raczej standard w tej serii, na ten moment przynajmniej. Tam zobaczcie, młody człowiek w mundurze, może wojskowym, na tle gór, jakiejś cerkwi. Umarł dosyć młodo w 92 roku. Może miało to związek z jakąś wojną. Tu kolejny grób starszego mężczyzny zmarłego w roku 42. Zobaczcie, charakterystyczny krzyż, być może ormiański, i na dole napis od wnuka Sumbata. Tu mężczyzna w takim zwykłym wyjściowym stroju, 2001 rok. Ciekawy jest również grób tej osoby. Tu zobaczcie też krzyże w takim charakterystycznym kształcie, raczej krucyfiksy. Tutaj wydaje mi się, że dobrze widać, jak te nagrobki są odnawiane po latach. Zobaczcie, tutaj jest taki nieodnawiany z betonową podmurówką i takim metalowym ogrodzeniem, płotkiem. Natomiast tu zobaczcie, stara część jest pod spodem i nałożona jest na nią tylko taka nowa nadbudowa, przez co całość wygląda nieco lepiej. Tu z kolei na starym grobie chyba są odpady z takich właśnie prac. Tam widzicie krzyż. Tutaj też jakiś egzotyczny ślimak nam się trafił w takich kolorach. Raczej sama jego muszla. Tu chyba też kolejny grób pod tą stertą gałęzi. Ławka, stół. Tu także widać, że te ogrodzenia były nadbudowywane. A tu z kolei stary grób w formie sarkofagu. Zobaczcie. Tutaj jakieś koło. Wygląda trochę jak słońce. Tu również taki nagrobek. Ale zaraz ciekawy pokażę wam tam między sosnami. Wygląda trochę jak macewa. Napisy są w języku rosyjskim, za to cyrylicą i widzicie, dni i miesiące są pośrodku dat rocznych. Natomiast ciekawie jest również tutaj z tyłu, zobaczcie, małe i większe nagrobki w formie trumien. Tam także w trawie. Tu na tym coś leży. Nie wiem, czy to nie jest kawałek czaszki jakiegoś bydła. Z rogami tak wygląda. Wszystko zarośnięte, ale jest tego tu naprawdę sporo. Tu małżeństwo z cerkwią po środku.
Tu kolejny sarkofag stary. Oczywiście ciała nie ma w środku, to jest tylko taka forma nagrobka. Ciało było pochowane pod spodem. Tu zobaczcie stare portrety na porcelanie. Tam z tyłu zaś zobaczymy grób żołnierza Armii Czerwonej. Zobaczcie, 19-letni chłopak. Poległ na służbie 16 sierpnia 1989 roku. Zdjęcie w mundurze. W prawym rogu symbol Armii Radzieckiej. Na dole góry i jakieś być może gospodarstwo. Z prawej strony też zobaczcie, jest jego imię i lata życia oraz wazon z kwiatami. Tam grób jego rodziców, ojciec zmarł rok przed nim, a matka dopiero w 2014 roku. A z tyłu na zdjęciu wydaje się, że jest ten sam chłopak bez munduru. I jeszcze z tyłu napis cyrylicą: szlochamy i płaczemy. Rodzina. Tu również sektor jakichś starszych nagrobków. Te sarkofagi mają napisy tu po bokach. Nie wiem, czy to było widać na poprzednich ujęciach, ale wszystkie dane są tu. Na górze jest krzyż taki słabo już widoczny. Tam taki nagrobek również wyglądający jak macewa z okiem na górze w trójkącie, chyba jakimiś aniołami z kielichem. Zobaczcie, bardzo ładna płyta. Tutaj ewidentnie jakieś śmieci się pewnie spaliły. A tutaj mamy groby duchownych. Pierwszy, zobaczcie, w takim bardzo odświętnym stroju. Trochę przypomina naszego biskupa. Tutaj wyrzeźbiony baran. Tu obok zaś, zobaczcie, cerkiew, też zwieńczona metalowym krzyżem na górze. Tutaj trochę przypomina żydowski ochel. Zobaczcie, też jest grób zmarłego w 1856 roku jakiegoś najprawdopodobniej duchownego. A tu z tyłu zaś możemy zobaczyć też dosyć rzadką rzecz. Mianowicie, zobaczcie, tam jest kolorowe zdjęcie. Piękny jest również ten grób. Tu obok jeszcze jakieś starsze groby, też jeden chlapnięty chyba jakąś farbą. A naprzeciwko, zobaczcie, tu na tym nagrobku możemy zobaczyć, że naprawdę te zdjęcia są dosyć naturalne. Jak widzicie, tu są, to jest prawdopodobnie zdjęcie wykonane podczas jakiejś sesji i ci ludzie wyglądają, tak jak widzicie, naprawdę zwyczajnie. Obok grób mężczyzny, zobaczcie, nie wiem, czy nie jest to jakiś mechanik samochodowy.
Widzicie, ma on mnóstwo jakichś narzędzi. Z tyłu stoi samochód, a obok również i cerkiew. Zobaczcie, z racji obecności tej ulicy można sobie na grób bliskiej osoby w zasadzie podjechać samochodem. Tam znajdziemy chyba jakąś kaplicę rodzinną, bo zobaczcie, jakie mnóstwo zdjęć, w tym kolorowych, tam pod dachem wisi. Kolejne miejsce na jakieś wspólne ucztowanie. Idąc dalej po cmentarzu możemy się natknąć, zobaczcie, na takich stałych bywalców tej okolicy. Tutaj jeszcze cielaki, chociaż krów wszędzie w Gruzji jest mnóstwo. I też zobaczcie, chodzą sobie tak po prostu po terenie cmentarza, przez nikogo nie niepokojone. Może teraz trochę przeze mnie. Gdzieniegdzie też można trafić ich odchody, więc trzeba na to uważać. Możemy zobaczyć, że są one dosyć chude. Raczej w Polsce krowy są potężniej zbudowane. Tu z rogami chyba jakiś młody, przyszły byk się nam przygląda. I tu kolejne spłoszone zwierzaki. Kolejny już grób dziecka. Także na zdjęciu ubrane w takie zwykłe dziecięce ubrania. Obok trudno mi rozszyfrować, co się tutaj zadziało, ale jest taka w kształcie grobu wykopana dziura pełna śmieci, potłuczonych butelek, kamieni, tego typu przyjemności. Tutaj najpewniej grób piekarza. I co warto odnotować, to te groby są frontem w drugą stronę, od alei są ich tyły. Tu zobaczcie, mężczyzna przy samochodzie, pewnie swoim jakimś ulubionym, nawet jest fragment tablicy rejestracyjnej. I pewnie jest ona. Tu zobaczcie, mężczyzna przy samochodzie, być może jakimś swoim ulubionym. Samochód raczej taki z większych i zobaczcie, jest nawet fragment tablicy rejestracyjnej. Zrobiło to na mnie wrażenie. Pewnie jest to samochód, z którym bardzo był związany za życia. Tam taki jakby trochę przystanek autobusowy, coś takiego. I w środku także wiszą portrety ludzi. Tu znowu, zobaczcie, samochód, autobus, być może kierowca autobusu jest tu pochowany. Tam także kolejny mężczyzna z samochodem. Tu z kolei chyba jakiś szewc, zobaczcie, z narzędziami i z butami. Tam powybijane szyby. I znowu te charakterystyczne rynny. Tutaj się dzieje duża sztuka na tyle tego nagrobka, ale nie ma tu nic, co dałoby się rozczytać. Jest chyba widok jakiegoś miasta górskiego.
Obok para ludzi, daty pewnie urodzin 1908 i 1902. I tak dochodzimy do szczytu tego zbocza wzgórza, na którym znajduje się cmentarz. Zobaczcie stąd widok na całą okolicę, czyli pasmo Małego Kaukazu. Tu po lewej jeszcze jakieś nagrobki na samym szczycie, choć wydaje mi się, że tutaj już teren cmentarza się kończy. I ostatnie nagrobki, tak jak mówiłem, tu na górze. Kolejne miejsce do posiedzenia. I tak, definitywnie cmentarz kończy się w tym miejscu. Tu widzicie, tą drogą da się pojechać dalej, dlatego przez jego teren dosyć szybko jeżdżą samochody. Tu jakaś nowsza część. Widzicie dużo takich współczesnych raczej nagrobków. Że podejrzewam więc, że na dole jest starsza część cmentarza, a nowsza tutaj na górze. No i ode mnie to będzie chyba wszystko w tym odcinku. Ten cmentarz jest przede wszystkim dosyć ogromny, więc też obejście go całego chyba nie miałoby do końca sensu. Tu chyba jakiś grób świeżo po pogrzebie. Zobaczcie, ile kwiatów i ziemia usypana u góry. Grobów jest naprawdę sporo. Z różnych okresów historycznych, można tak powiedzieć. Choć tak jak mówię, tu na górze tych starych już za bardzo nie ma. I jest to ostatni odcinek z miasteczka Achalciche. W następnych przeniesiemy się już w inne rejony Gruzji. Oczywiście cmentarz ten jest ciągle używany. Tutaj groby jakby trochę czym innym pozarastane. No i tam w dole widzicie już widok na okolice. Widać wieżę zamku, twierdzy, który pokazywałem w poprzednich odcinkach. Ode mnie stąd to wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam na kolejne moje filmy, w tym także te nagrywane w Gruzji.
Jeszcze ciekawa informacja na koniec, może gdzieś w tle to będzie słychać, ale na YouTubie są problemy z muzyką i prawami autorskimi, więc nie chcę ryzykować. Gdy skończyłem nagrywać ten odcinek, wracając, pod jeden z takich zwyczajnych grobów podjechał samochód. Wysiadło z niego czterech mężczyzn lokalnych. Otworzyli wszystkie okna, puścili muzykę, jakąś taką balladę, ale współczesną. Usiedli przy grobie jakichś pewnie swoich bliskich osób i wyjęli chleby do jedzenia, ryby oraz też odkręcali jakiś lokalny alkohol. Więc wydaje mi się, że tutaj, w tych okolicach ze zmarłymi przebywa się w sposób raczej taki biesiadny. Co kraj to obyczaj. Ale z tymi krowami to jest hit po prostu. U nas nie do pomyślenia coś takiego, a tutaj jest trawa, są i zwierzaki.